Witam serdecznie burmistrza Koła, pana Mieczysława Drożdżyńskiego. Witam burmistrza Krotoszyna, Juliana Joksia. Mianowicie zaprezentujemy Państwu film Zaduszki artystyczne Koło 2012.
Jest to impreza cykliczna, która odbywa się od kilku już lat. W tym roku takim novum jest rozstrzygnięcie konkursu na projekt pomnika upamiętniającego wydarzenia z 2 września 1939 roku.
Konkurs, który zainicjowało Stowarzyszenie Przyjaciół Miasta Koła nad Wartą, jest, jak ja już gdzieś wspomniałem, pokłosiem spotkania sprzed 3 lat, na którym spotkali się władze naszego miasta, władze miasta Krotoszyna i wiadukta na cmentarzu z okazji 70-lecia bombardowania dworca kolejowego.
Nalotu niemieckiego w Kole 2 września 1939 roku. Pociąg dotarł rzeczywiście do Narolu pod Lwowem, ale po drodze no, była tragedia. Kiedy pociąg stał Na stacji Koło, właściwie przed stacją Koło, trzeba pamiętać, że w tym czasie przepuszczano nasze transporty wojskowe idące na wschód. Nadleciały niemieckie samoloty, które najpierw zbombardowały transport, a następnie samoloty nawracały i ostrzeliwały ludzi. To były głównie dzieci, to były kobiety z tego transportu. Dzisiaj przypuszczamy, że mogło zginąć wtedy spośród mieszkańców Krotoszyna, okolic, około, mówimy, 150 osób. Rodziny ofiar są bardzo zadowolone, że tak można powiedzieć, z faktu, że powstała inicjatywa budowy nowego pomnika na tej masowej mogile.
Pustki komunikacyjnej. Na cześć jednego z niemieckich dowódców w tej bitwie, generała Karla Litzmana, podczas okupacji hitlerowskiej Łódź nosiła nazwę Litzmannstadt.
Niemcy po wyparciu Rosjan wybudowali linię kolejki wąskotorowej z Dobrego Kujawskiego przez Sąpolno i Koło do Dąbia nad Nerem.
Tytuł tego niby referatu, a ja chciałem podzielić się po prostu swoimi takimi osobistymi refleksjami na temat tego miasta. Obliguje mnie do tego, dwie rzeczy mnie obligują. Jedna to ta, że reprezentuję największe stowarzyszenie społeczne w Kole, a druga to to, że mieszkam w Kole grubo ponad 200 lat.
Samoloty niemieckie od godzin rannych 1 września zaatakowały m.in. węzły kolejowe. Bombardowano Wrześnię w pierwszym dniu wojny, kiedy stał tam nasz pociąg.
Ten budynek
Społeczne zorganizowane z inicjatywy
Samoloty obniżały swój lot i zbliżały się do dworca kolejowego. Pierwszy samolot lekko zawyżył lot i oderwały się od jego kadłuba dwie duże bomby. W tej chwili potężny wybuch przewrócił mnie i siostrę z dzieckiem tak, że znaleźliśmy się w pokoju. Zaległo mi w uszach. W powietrzu unosił się pył i kurz, który dusił w gardle. Zawołałem: gaz, gaz, gaz! Byłem przekonany, że Niemcy użyli gazów bojowych. Przyłożyłem do twarzy ścierkę zmoczoną w wodzie, aby chronić drogi oddechowe.
Poszedłem na dworzec kolejowy, aby zobaczyć, jak kursują pociągi, bo wczoraj wybuchła wojna i mówili, że są zmiany w rozkładzie jazdy.
Na dworcu panował tłok. Stanowiska obrony przeciwlotniczej obsadzone naszymi żołnierzami sprawiały wrażenie, jakby nie spodziewali się niczego nadzwyczajnego.
Krystyna Wiśniewska, z domu Rapior. W dniu nalotu miała 12 lat i 7 miesięcy. Po zrzuceniu wszystkich bomb siekli z karabinów maszynowych. Siostra została ranna w ręce i nogi kulami z karabinów maszynowych. W międzyczasie znalazł się Czerwony Krzyż, opatrywali rannych. Zostałyśmy opatrzone.
Szanowni Państwo, drodzy goście, przyjaciele z koła, jak i również mieszkańcy naszego miasta. Myślę, że ta smutna lekcja historii uświadamia nam, jakie są jeszcze nieodkryte tajemnice II wojny światowej, jej początki, jak wiele jest jeszcze kart, które trzeba zbadać, odkryć i przekazać młodszym, ażeby pamiętać, ażeby mieć szacunek dla tych, którzy wtedy tam byli, którzy chcieli coś zrobić dla ojczyzny, którzy często przepłacili życiem, zdrowiem, którzy chcieli, ażeby uratować z tej wojennej pożogi tyle, ile się tylko dało.
Szanowni Państwo, mój kolega praktycznie powiedział wszystko. Ja chciałbym, zanim podziękuję wszystkim za to dzisiejsze spotkanie, chciałbym powiedzieć trochę nietypowo, bo tak praktycznie od 2007 roku, gdy z delegacją składamy kwiaty tego 2 września, to tak, proszę się nie obrazić, ale ja zawsze tak do sekretarza pod nosem mruczałem, że musimy coś zrobić z tym pomnikiem, bo jest już czas i on tu kiedyś upamiętniał te ofiary.
Ale praktycznie pan Grzegorz Mokrzycki powiedział, no to już tak z dziećmi, jako dzieci, zawsze na Wszystkich Świętych i nie tylko, zapalamy znicz na tej mogile zbiorowej. I później to nasze spotkanie delegacji przedstawicieli samorządu Krotoszyna, miłośników ziemi krotoszyńskiej i praktycznie nie potrzeba było dużo rozmów, żeby dojść do wspólnego wniosku. Dzisiaj chciałbym podziękować wszystkim osobom zaangażowanym, miłośnikom ziemi krotoszyńskiej, tak powiem, i miłośnikom ziemi kolskiej, którzy włączyli się w ten projekt i chciałbym podziękować za dwa pomniki. Jeden, który będzie odsłonięty 2 września w przyszłym roku w Kole w 75. rocznicę, a drugi, który w tym czasie powstał w naszej pamięci. Bo te działania, które te osoby podjęły, wszystkie osoby zaangażowane i to, że na tej zbiorowej mogile pojawią się nazwiska, wszystkie albo prawie wszystkie, tak jak pan Korsak powiedział, być może nie uda się odkryć wszystkich nazwisk, ale tą pracę, którą wykonali, przeniesiemy na ten pomnik i będzie to oddanie wielkiego szacunku naszej historii, tragicznej historii, która połączyła społeczeństwa naszych miast, Krotoszyna i Koła i nie tylko. Jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję za konkurs, za wybór pomnika. Dziękuję młodzieży. Myślę, że to takie działania, które pozwolą kontynuować tą tradycję i pamięć o ofiarach tego nalotu z 2 września 1939 roku. Dziękuję bardzo.
Chcę jeszcze tylko dopowiedzieć, że podczas dzisiejszego spotkania ustaliliśmy.